Witam w osiemdziesiątej drugiej części audycji Voice of Freedom na antenie Radia N-Fala, w której pochylę się nad tematem państwa w akapie. Zapraszam i zaczynajmy. Co do wykrystalizowania się państwa w akapie, jest to mało prawdopodobne z co najmniej kilku względów. Podam sześć z nich. Po pierwsze, wspólnoty takie będą bardzo ograniczone liczebnie, rozdrobnione i zdecentralizowane, co nie znaczy, że absolutnie efemeryczne. Nie będzie tam przez kogo i nad kim objąć władzy, bo skutecznie eksploatować yy, i utrzymać większy aparat państwowy. Yy, oczywiście zmiany na wielu polach i wielobiegunowej yy, poprzez wytężoną pracę u podstaw w środowiskach akademickich, masowych mediach, pozycjach literatury, internecie, placówkach oświaty, instytucjach pożytku publicznego i tak dalej. Tego właśnie wymaga rozwój owej myśli. Myślę, że ta zmiana naprawdę ma szansę powodzenia i e, jestem jak najbardziej optymistycznie nastawiony do idei zaorania państwa od środka poprzez wydzielenie z niego wolnej społeczności. Większość nigdy nie zaaprobuje takiego stanu rzeczy, ale choćby była to społeczność około pięć procent, nadal z taką ilością ludzi trzeba się liczyć i gdzieś ich ulokować, by nie podburzali innych do buntu. Choćby dla świętego spokoju można im dać wolną rękę, by mogli się organizować na własną rękę. Myślę, że taki eksperyment społeczny zaimplementowany początkowo na niewielką skalę mógłby się odbić pozytywnie na przyszłości tej idei, udowadniając niedowiarkom jej skuteczność w praktyce. Obecne państwo jest zgodne z wyimaginowaną wolą, dlatego że wpłynęło na to wiele czynników, by pojęcie dobrowolności wypaczyć. dwieście lat istnienia państw narodowych, masa medialnej propagandy, techniki socjotechniczne władzy, w tym ewidentna manipulacja faktami, efekt przyzwyczajenia do państw dobrobytu, złudzenie pozornych profitów partycypacji. Ludziom jedynie wydaje się, że tego chcą. A w rzeczywistości natura ludzka to właśnie dobrowolność. Każdy pozostawiony samopas człowiek owszem pragnie bezpieczeństwa i stabilizacji, ale przede wszystkim chce być wolny i móc korzystać ze swojej własności bez zewnętrznych ograniczeń. Wątpię, że ktokolwiek po odwróceniu tej proporcji chciałby powrotu do dawnego scenariusza, bo okazałoby się, że w trzydziestokilometrowym biegu po dwudziestu dziewięciu zawracamy przed metą, bo się rozmyśliliśmy. No, to by było niedorzeczne. Po cóż ta wielopokoleniowa walka o wolność? Po cóż przekonywanie, żeby nagle zrezygnować na sam koniec? Nie wydaje mi się.
Po drugie, będą tam zamieszkiwać ludzie o pewnej mentalności i sprecyzowanych poglądach, wyrafinowanych w procesie ewolucji i rynkowych porównań. Nikt im nie zabroni ustanowić nad sobą dobrowolnego rządu, wybranego przez sto procent mieszkańców i weryfikowanego okresowo przez pryzmat wywiązywania się ze swoich zadań na drodze referendalnej. Mogą to być małe jednostki samorządowe na prawach gmin lub powiatów, bez centralnego zarządu, ale o rozproszonych strukturach terenowych. Większość jednak nie zapragnie mieć nigdy nad sobą rządu i nigdy nie poprze takiej inicjatywy, bo z samego założenia mentalnie będzie akapem. Więc wątpię, że nagle sprzeniewierzy swoje ideały, porzuci wszystko, o co przez wiele pokoleń walczył on i jego przodkowie i odda swoją wolność na nowo w zamian za rzekome poczucie bezpieczeństwa. Tacy ludzie będą wyciągali wnioski z historii i będą świadomi tego, co się już kiedyś sprawdziło, a co nie zupełnie. Każda zmiana mentalności jest możliwa, ale ja nie postuluję żadnej inżynierii społecznej, ale przywrócenie normalności w myśleniu, czyli naturalnej dążności do wolności, która winna być wpojona od najmłodszych lat życia samoistnie. Jeżeli rzeczywiście ludzie będą potrafili kontrolować rząd i zapobiec jego dalszemu rozwojowi, to w porządku, ale państwo, o ile już istnieje, jest niczym dzikie zwierzę. Nie posiada rozumu, ale instynkt i rozrasta się wbrew woli obywateli bez względu na sprzeciw otoczenia. Państwo minimum jest jedynie fazą przejściową do państwa maksimum i historia wielokrotnie pokazała, że eksperymenty z jego ograniczaniem muszą spełznąć na niczym, jak było choćby w przypadku U S A, które z ostoi wolności z okresu tak zwanego Dzikiego Zachodu, kiedy konstytucja jako karta praw i obowiązków liczyła może jedną, może kilka stron papieru. Stało się w krótkim tempie jednym z najbardziej ekspansywnych i zbiurokratyzowanych molochów imperialistycznych na świecie, z całymi tonami e, aktów prawnych, pod którymi uginają się półki. Kieruje nim tendencja do maksymalizacji władzy i zasięgu terytorialnego. Nie spełnia swojej podstawowej roli swoistego nocnego stróża interesów obywateli, bo to o wiele za mało dla wiecznie nienasyconego aparatu biurokratycznego Lewiatana. W dłuższej perspektywie czasowej będzie się ono starało powrócić do punktu wyjściowego sprzed ograniczenia i zatoczyć błędne koło etatyzmu, a to z uwagi na pozostawienie w jego rękach aparatu ucisku i przymusu w postaci monopolu na legalne użycie przemocy fizycznej. Ani monteskiuszowski trójpodział władzy, ani demoliberalna kadencyjność, ani zamysł konstytucji w ramach tak zwanej umowy społecznej, ani bezpośrednie próby ingerencji obywatelskiej na drodze oddolnych referendów nie zdały egzaminu w drodze skutecznego ograniczania władzy państwa.
Jest prawdą, iż kiedy nie ma czego ograniczać, musimy się cieszyć znacznie większym zakresem wolności osobistych. Grabie są przecież w taki sposób skonstruowane, że w każdej sytuacji będą grabić wyłącznie do siebie, a nie na odwrót. Jeśli jednak eksperyment przeprowadzony we współczesności okazałby się skuteczny, byłbym skłonny poprzeć taką ideę. Po trzecie, osoba, która spróbowałaby przejąć władzę siłowo, zostałaby prędko wyeliminowana celnym strzałem w potylicę przez uzbrojoną ludność, która nie życzy sobie kolejnych dyktatorów nad sobą. Poza tym nie byłoby to dla niego opłacalne w podobnym stopniu co walka pomiędzy konkurencyjnymi prowajderami ochrony, gdyż wystąpiłyby rynkowe bodźce przeciw opłacalności, choćby dlatego, że cała reszta społeczeństwa natychmiast zerwałaby z nim stosunki gospodarcze i poprzez uniemożliwienie wchodzenia w interakcje handlowe skazała na nieuchronną śmierć głodową zarówno jego, jak i wszystkich jego popleczników. Taka osoba stałaby się wyklęta niczym trędowaty, objęta społecznym ostracyzmem, wydalona na banicję, przeklęta zbiorową anatemą. Nigdy również nie skompletowałby tak dużej armii i tak wielu zwolenników totalitarnego zamordyzmu w kraju zamieszkałym przez zwolenników wolności, który z natury przecież byłby ukształtowany i rozwijał się prężnie w dogodnych warunkach i powszechnej mentalności wolnościowej, żeby być w stanie nad nim zapanować i zwyciężyć w bezpośrednim starciu. Po czwarte, żeby jakaś cywilizacja się rozwinęła, to oprócz systemu politycznego musi nastąpić szereg innych czynników kulturowych, społecznych i strukturalnych. To nie jest kwestia kilku, lecz nawet kilkudziesięciu lat, zanim taki system od jego wprowadzenia unormowałby się. Oczywiście większość nigdy nie będzie skrajnymi indywidualistami, tak jak i geniuszami, mistrzami gry na gitarze, profesorami fizyki czy astronautami, co z tego? Nie chodzi o utopię jako pewien model idealny, ale zbliżenie się do niego w możliwie największym stopniu. Wystarczy jedynie pragnienie wolności, niekoniecznie w formie skrajnej, o ile skrajnością można nazwać chęć pozostawienia cię w świętym spokoju. Nawet jeśli będzie to marginalna grupa, to nadal jest to realny sukces, który warto wesprzeć gwoli walki o wolność. Wiele z obecnych upodobań wyrosło na fałszywych i uzurpatorskich przesłankach i winny zostać redefiniowane. Naturalne hierarchie występują na przykład w rodzinach, grupach rówieśniczych, większych korporacjach i organizacjach militarnych, gdzie wymagana jest gradacja stopni w celu usprawnienia działania przez właściwy podział obowiązków wedle kompetencji. Problem w tym, kiedy podciąga się je do formy sztucznej i ustanawia ponad pewną szerzej pojętą całością naczelnych arbitrów. Istnienie podziału ról w społeczeństwie nie implikuje konieczności istnienia władzy centralnej. To tak jakbyśmy wykorzystali fakt istnienia popędu seksualnego do uczynienia nas wszystkich prostytutkami i ustalenia nad nami jednego Alfonsa. To byłoby pewne wypaczenie natury.
Lepiej zaprzestać wycierania sobie nią twarzy. Do natury należy piątka zmysłów, instynkty pokroju samozachowawczego, popędy na przykład społeczne, ale w żadnym przypadku nie potrzeba władzy. Ona jest aberracją natury. Efektywnym sposobem funkcjonowania społeczeństwa jest pozostawienie go w spokoju i pozwolenie na wyrafinowanie się oddolnych struktur. Kiedyś właśnie tak bywało przed pojawieniem się państw we współczesnym kształcie, kiedy właśnie ludzie byli wolni. Oczywiście jednostki ustalałyby własne prawa, ale prawo do secesji jednostkowej, czyli przeprowadzki, ma każdy, bowiem samo posiadanie jest najwyższą formą własności. Prawem naturalnym stojącym ponad całą resztą i jako jedyny dysponent swojego ciała mam prawo się przenieść gdziekolwiek mi się podoba. Po piąte, nadal istnieje bardzo niewielkie prawdopodobieństwo na to, że w zbiorze osób wychowanych i dorastających w duchu poszanowania wolności i własności prywatnej drugiego człowieka oraz działania w ramach logicznego, uczciwego, słusznego i moralnie uzasadnionego prawa naturalnego, opartego na fundamentach aksjomatów nieagresji, działania i samoposiadania, który mógłby cieszyć się niemal nieograniczoną wolnością indywidualną w pełnym tego słowa znaczeniu, któremu żyłoby się dostatnie i szczęśliwie, którym na co dzień dostarczane byłyby dowody empiryczne potwierdzające sprawność tego systemu, pojawiłaby się taka patologiczna, zbuntowana jednostka chcąca nadużyć swojej rzekomej mocy w celu przejęcia władzy. Osiedliła się ona na tym, a nie innym terytorium dobrowolnie, bez przymusu i równie dobrze, o ile z jakichś przyczyn nie odpowiadają jej naturalnie, oddolnie ustanowione zasady bytowania w nim, może się stamtąd w każdej chwili wynieść i zacząć budować swój wymarzony system gdzie indziej. Co do e- ewentualnej secesji, musielibyśmy się umówić i ustalić z współwłaścicielami taką ewentualność. Mogłaby być wpisana w jakieś szersze, ponadjednostkowe prawo własności. Poza tym własność, jeśli byłaby dzielona, to z pewnością w pewnych proporcjach, podobnie jak dzielą ją akcjonariusze, gdzie w każdej chwili ktoś może zwinąć się ze swoją częścią interesu, uznając dalszą współpracę za niekorzystną lub zbyt wymagającą przez pryzmat nakładów. Nikt nie mógłby mnie więzić na danym terenie, bo przez sam fakt narodzin nie wyraziłem żadnej zgody na bytowanie tutaj albo gdzie indziej i mam prawo się przenieść, kiedy osiągnę umowny wiek pełnej dojrzałości, oferujący mi pełną zdolność do czynności prawnych. Państwa dają mi możliwość wyjazdu jedynie do innych państw. To jak zamiana białego na bielsze albo siekierki na kijek. Dla mnie żadna. Te manatki, które należą wyłącznie do mnie, jak ruchoma własność materialna, mógłbym zabrać ze sobą bez problemu. Nikt przy zdrowych zmysłach nie chciałby wyburzać części domu, wykopywać ziemi z ogródka czy wykuwać beton w ścianie mieszkania, by go gdziekolwiek przenosić. To byłoby pozbawione sensu.
Wyjazd jest swego rodzaju mini-secesją, ale wyłącznie wówczas, kiedy istnieje możliwość utworzenia lub przyłączenia się innej jednostki samorządowej o sprzyjającym modelu. Prawo do secesji powinno być wpisane w ustrój takich jednostek, by każda grupa, której z jakichś przyczyn nie spodoba się partycypacja, mogła się odłączyć. Współwłaściciele powinni wówczas dojść do porozumienia i dokonać sprawiedliwego podziału. Nie każda jednak własność będzie wspólna, część właścicieli będzie posiadać połacie pól i dróg na własność i nikt nie może zakazać im ich zamknięcia dla reszty. Opuszczenie wspólnoty zawsze wchodzi w grę, o ile posiadamy środki na transport i zakwaterowanie w nowym miejscu, co w sytuacji kapitalistycznej, przy powszechnym dobrobycie raczej nie byłoby trudne. Zresztą się zgadzam, bo nikomu nie zamierzam zabraniać zwinięcia żagli i wyjazdu. Po szóste, każdej grupie osób, której z jakichś przyczyn nie spodobałoby się bytowanie tam, przysługiwałoby właśnie naturalne prawo secesji. Jeżeli brakuje komuś środków finansowych na przeprowadzkę, zawsze może rzucić się na wyjazd z innymi, podobnymi do niej jednostkami. Libertarianie mogą organizować się w wielu miejscach znajdujących się poza jurysdykcją państw, w oderwaniu od nich, na przykład yy, opuszczonych miastach, fabrykach, zamkach, twierdzach, koszarach wojskowych, kopalniach, pomniejszych bezludnych wysepkach na środkach oceanów. A często występują takie, które pozostają neutralnym łącznikiem pomiędzy terenami poszczególnych państw, czego przykładem jest ta połać gruntu siedem kilometrów kwadratowych między Serbią i Chorwacją, którą użyto do stworzenia Liberlandu lub Sealandia na platformie morskiej, z której uczyniono kiedyś prywatne państwo z własną konstytucją i była, o ile się nie mylę, wystawiona na sprzedaż na własność za ponad dziewięćset milionów dolarów. Nikt nie zamierza niczego obalać drogą rewolucyjną czy za pomocą wojskowego puczu. To droga pozbawiona głębszego sensu. Osobiście preferuję wyłącznie drogę ewolucyjną. Obecne państwa narodowe liczą sobie dopiero około dwustu lat. Kto wie, czy na drodze rozwoju nie dojdzie do etapu załamania i kryzysu, gdzie państwa doprowadzą do samoistnej anihilacji systemu i nastania anarchii. Jedno wszakże jest pewne. Nie stanie się to za naszego życia i z pewnością nawet nasze wnuki tego nie dożyją, a być może pierwsze oznaki pojawią się za sto pięćdziesiąt dwieście lat. Co nie znaczy, że nie warto próbować wpływać na realne zmiany już dzisiaj. Być może na przykład trzecia wojna światowa, która według niektórych komentatorów życia publicznego nadchodzi, spowoduje, że po zaniku większości bieżących państw, po katastrofie wojny ze zgliszczy i pożogi, wyłonią się oddolne struktury, które będą wyrażać zgodę, by zorganizować się w taki sposób. Ale powtarzając za Rothbardem, zakrzyknę donośnie Hosanna za każdym razem, kiedy państwo cofnie się chociaż o krok. Nawet etap państwa minimum byłby dla mnie pewnym ideałem, marzeniem, ale nadal traktowałbym je nieco instrumentalnie jako okres przejściowy. Jeśli jednak zatrzymałoby się na tym etapie bez dalszej ekspansji, to może liczyć na moje aktywne poparcie. Dziękuję. A teraz klasycznie pora na kilka ciekawostek przewidzianych jako bonus do dzisiejszej audycji. Po pierwsze, idealnym dowodem na stan permanentnej ogólnokrajowej żałoby przepasanej czarną szarfą jest choćby nieprzyjemny dla uszu i zupełnie asłuchalny ton głosu pani prezes Rady Ministrów, przywodzący skojarzenie ze skrzeczącym jękiem naburmuszonego kilkulatka, który jest niebezpiecznie bliski zanoszenia się płaczem. Szydło wychodzące z worka nie należy do grona symfonii, jakie chciałoby się na co dzień słuchać. Przeglądając kilka pierwszych z rzędu wystąpień, na pierwszy rzut oka widoczna jest raczej mało entuzjastyczna, poważna i smutna postawa, tembr rodem z uroczystego pogrzebu ubrany w szatę instytucjonalną. Mam wrażenie, jakbyśmy każdego dnia obchodzili nową żałobę. Coś w tym stylu, taki znudzony, podirytowany i smutny ton obojętności przeplatanej strachem i rutyną przy totalnym braku energii i charyzmy. Dalej, wielu obrońców państwowości wspiera defensywny model jego genezy. Jakoby ludzie organizowali się w takowe dobrowolnie, z pragmatycznych względów przetrwania, co podpowiadał im instynkt samozachowawczy. Oczywiście w grupie znacznie łatwiej jest przetrwać, o ile rzeczywiście jej struktury i hierarchie powstają oddolnie i dobrowolnie. Mimo to musimy rozważyć następujący problem skali. Czym innym były niewielkie, efemeryczne twory o naturze koczowniczej, kiedy jedne terytoria przestawały się nadawać lub zostały wyeksploatowane z surowców, wspólnoty przenosiły się do innych. Jako formy plemienne i rodowe, tworzące coraz doskonalsze formy osadnicze pokroju miast i grodów, wyrafinowane naturalnie w procesie ewolucji i popędu społecznego, gdzie stratyfikacja społeczna była niewielka, zaś reguły ograniczające indywidualną autonomię wynikały głównie ze zwyczajów i tabu zakorzenionych w przeszłości. Konflikty wewnętrzne były rozstrzygane w odwołaniu do prawa zwyczajowego, a te z innymi plemionami ograniczały się do drobnych incydentów bez istotnych reperkusji, a zupełnie innym scentralizowane pod przymusem molochy narodowe i imperia.
Obronność przed bandami barbarzyńców wiedzionych przez złych watażków implikuje ich pierwotny charakter. Żeby móc się bronić, ktoś musi najpierw atakować, a więc występowanie defensorów wymusza pierwszeństwo agresorów i wspiera agresywną genezę pierwszych państw. Niestety w dłuższej perspektywie czasu owe bandy zaczęły rywalizować ze sobą o dobra i terytorium w drodze do poszerzania zasięgu władzy i hegemonii, organizując się zbrojnie pod wodzą żądnych władzy i bogactw przywódców, którzy jako wypaczony i wynaturzony element aspołeczny dzięki przewadze siły i charyzmie wiedli za sobą rzesze nieświadomych popleczników. Podbijały one kolejne plemiona, dążąc do ich przymusowego ujednolicania, spajania sztucznymi więzami emocjonalnymi, co przy okazji wzmagało zaistniałe antagonizmy wobec tych uznawanych z różnych przyczyn za obce i zaogniało spory w trakcie konkurencji na wielu polach, co prowadziło do krwawych wojen na masową skalę. Pokroju nadawania narodowości, narzucania im swoich zasad, a przy konieczności utrzymania kolejnych zdobyczy, koniecznością było wprowadzenie obowiązkowych świadczeń podatkowych, które wyznaczeni urzędnicy musieli pobierać, liczyć i egzekwować, przeznaczając na kolejne cele i zachcianki władców. Dalej, pośród zatwardziałych etatystów bardzo często przywoływany jest argument I C A L – You can always leave. Problem jednak leży w tym, że mimo iż faktycznie zawsze możemy się z danego miejsca wynieść i dokonać aktu jednoosobowej secesji na drodze emigracji, jeżeli panujące warunki nam z jakichś przyczyn nie odpowiadają, to jedyną w zasadzie alternatywą jest bytowanie na terenie innego, co najmniej równie opresyjnego państwa leżącego poza granicą bieżącego, co do złudzenia przypomina zamianę białego na bielsze. Poza tym wiązałoby się to z masą formalności, jak uzyskanie nowych dokumentów, nowego emblematu znakowanego przez pasterza bydła, zmiana obywatelstwa lub rejestracja swojej działalności gospodarczej za granicą. Choć zarówno wówczas, jak i w przypadku pozostania przy obecnym, nawet na odległość, będziemy zmuszeni odprowadzać część swoich dochodów na rzecz Lewiatana w formie świadczeń podatkowych. Samotnie, bez dostępu choćby do sklepów i miejsc pracy dostępnych niestety na terenie tegoż państwa, nie jesteśmy w stanie przetrwać. Jest to pewnego rodzaju przymus społeczno-ekonomiczny bytowania na tej, a nie innej przestrzeni poprzez uzależnienie od zastanych warunków, ale nie tych zapewnianych przez samo państwo, zaś masy innych ludzi, z którymi współpraca bez takiego pośrednika byłaby równie możliwa i znacznie sprawniejsza, ale obecnie niestety nie występuje taka opcja. To tak jakby zamknąć kogoś pod przymusem w stanie nieświadomości, na przykład odurzenia środkami psychoaktywnymi w analogii do etapu bezwolnego niemowlęcia w samolocie i wzlecieć w przestworza, tłumacząc mu, że zawsze może on wyskoczyć przez okno, jeśli mu się to nie podoba.
Otóż nie może, bo wówczas najprawdopodobniej umrze, więc jest przetrzymywany i uzależniony od pozostania tam. Co nie oznacza z automatu, że się na to godzi i że wybór ten jest zbieżny z jego wolną wolą. To raczej akt kapitulacji wobec, miejmy nadzieję tymczasowo, przeważających sił liczebnych antagonistów wolności osobistej jednostek. Zarówno więc obywatelami, jako grzeczny eufemizm od słowa niewolnicy, jak i abstrakcyjnymi Polakami, jesteśmy wyłącznie na drodze zewnętrznego przymusu. Dziękuję.